Firma PiDT tworzy i wdraża kompleksowe rozwiązania końcówek linii produkcyjnych, głównie w obszarze pakowania i robotyki. Specjalizujemy się w budowie maszyn przemysłu spożywczego, branży logistycznej i automotive. Jesteśmy polską firmą. Na rynku działamy już 15 lat, od 2 lat należymy do IPS Team. Realizując projekt, chcemy dać klientowi wartość dodaną od siebie. Coś, co nas wyróżni. W naszym przypadku jest to innowacyjność i elastyczność. Narzędzia Autodesk pozwalają nam w pełni realizować te cele. Pracujemy głównie na Inventorze w połączeniu z Vaultem, ale także wykorzystujemy Fusion 360, Autodesk Generative Design czy też Voronoi Sketch Generator.
Nasi klienci oczekują dużego stopnia kustomizacji gotowych maszyn. Dlatego połączenie doświadczonego zespołu konstruktorów z odpowiednimi narzędziami, takimi jak programy Autodesk, pozwala opracować materiały i zweryfikować oczekiwania klienta już na etapie projektowania.
W 2019 roku dla firmy Raben zaprojektowaliśmy nowe paletyzatory do obsługi linii pakowania, a dokładniej copackingu. Zadanie dość standardowe, gdyby nie to, że w Rabenie na jednej linii niemal codziennie pakowane jest coś innego, a sam asortyment zmienia się w zależności od spływających zamówień. Nasz paletyzator musiał sprostać temu wyzwaniu. Wykonaliśmy więc urządzenie uniwersalne, które potrafi układać dowolne kartony na paletach, obsługuje dwie nitki produkcyjne na najmniejszej możliwej przestrzeni, a do tego może być programowane przez obsługę klienta, czyli bez pomocy programistów. Praca obejmowała kilka etapów. Przede wszystkim należało wybrać odpowiedniego robota i zaprojektować do niego odpowiedni chwytak. Przy pomocy narzędzi Autodesk zaprojektowaliśmy chwytak, którego waga jest o około 60% niższa od urządzeń stosowanych w poprzednich projektach. Dzięki temu mogliśmy zastosować poręcznego robota o udźwigu zaledwie 45 kg, zamiast dużego o udźwigu 120 kg. Optymalizacji dokonaliśmy przy użyciu Autodesk 360 Fusion. Sam chwytak został zaprojektowany przy pomocy Inventora z technologią Autodesk Generative Design, który pozwala na bardzo dokładne obliczenia. Mogliśmy doskonalić, sprawdzać i poprawiać urządzenie, symulując zachowanie docisku przy zmieniających się wymaganiach na linii pakowania. W efekcie powstały bardzo lekkie detale, kształtem przypominające ludzkie kości.
Mimo że mają niewielkie rozmiary, a konstrukcja jest wręcz ażurowa, to doskonale spełniają swoje zadania. Wykorzystując programy Autodesk, zaprojektowaliśmy dla firmy Raben mniejsze i lżejsze urządzenie. Oszczędziliśmy miejsce i uzyskaliśmy nowe funkcjonalności. Ostatnim zadaniem było opracowanie oprogramowania dla maszyny, by mogła bez problemu dostosowywać swoje parametry działania do codziennie zmieniających się zadań linii pakowania. Powstał unikalny program, który na podstawie kilku parametrów wprowadzanych przez obsługę jest w stanie dopasować swoje działanie do różnorodnych zleceń. Można powiedzieć, że sam siebie programuje i oblicza trajektorię robota.
Autodesk jest standardem na rynku. Większość projektantów poznaje te rozwiązania już podczas studiów. Dzięki temu, kiedy zatrudniamy młodych inżynierów, nie musimy ich szkolić z obsługi narzędzi. Dla nas to oszczędność czasu i kosztów. Poza tym te programy są bardzo proste, intuicyjne w obsłudze, a dodatkowo zintegrowane z narzędziami, których używają nasi klienci.
Narzędzia Autodesk to jeden z elementów naszej przewagi konkurencyjnej. Już na etapie przedstawiania oferty klientowi możemy zwizualizować nasze rozwiązania i elastycznie dokonywać ich udoskonaleń. Tak właśnie było, kiedy projektowaliśmy robota i chwytak dla Rabena. Narzędzie Autodesk Generative Design pozwoliło oszczędzić czas pracy inżynierów, zrealizować projekt w krótszym czasie, a także obniżyć koszty. Ten projekt potwierdza nasze profesjonalne podejście do spełnienia oczekiwań i jest bardzo dobrą referencją dla świadomych klientów.